Witam. <clears throat> No, nagłaśniam tutaj sprawę wyroku po, po głośnej kolizji w Zamościu. No, przy czym od razu zwracam uwagę, jakie jest główne przesłanie filmu. No, chcę po prostu pokazać, jakie są skutki owczarstwa. No bo to są skutki owczarstwa. Kolejny przykład na to, do czego prowadzi owczarstwo. Tam mam teraz tę dyskusję z tymi owieczkami rowerowymi po tych filmach, gdzie krytykuję te jakieś tam nowoczesne rozwiązania, tam technologie i tam Bóg wie co jeszcze. No i tam między innymi są takie argumenty w cudzysłowie, czy w cudzysłowiu, nie wiem jak to się tam mówi, chyba obojętnie według mnie, że co ci tam przeszkadza, że ktoś kupuje tam te nowoczesne technologie, te nowoczesne rowery, czy tam cokolwiek innego nowoczesnego. Jego sprawa, niech sobie kupuje. No, tłumaczę, jak krowie na rowie, że to nie jest jego sprawa tylko i wyłącznie, no bo on tymi swoimi decyzjami szkodzi wszystkim, szkodzi no nie tylko tam sobie, nie tylko innym owieczkom, ale normalnym ludziom też szkodzi. Znaczy normalnym, no w tej chwili bycie człowiekiem to już jest nienormalne, normalne jest bycie owieczką. No to ludziom też szkodzi. To tłumaczyłem no, no, wielokrotnie, no nie chcę teraz znowu tych wszystkich argumentów od nowa powtarzać, no ale to pokazuję na, na kolejnym przykładzie. No bo tu mamy wyrok sądu. No i dlaczego taki wyrok zapadł? No dlatego jest taki wyrok zapadł, że nie ma presji ze strony owieczek na to, żeby wyroki w sądach były sprawiedliwe. Może tak, najpierw posłuchajmy. No ja tu się będę posługiwał filmem pod tytułem Żenujący wyrok po głośnej kolizji w Zamościu na kanale o bezpieczeństwie doktor Łukasz Wojciechowski. Nie wiem tam czego to jest doktorem Łukasz. Ogólnie z sensem się tu wypowiada, można tam do niektórych rzeczy mieć zastrzeżenia, także tam te jakieś tam zastrzeżenia też się pewnie pojawią tu na, z mojej strony, ale ogólnie gada z sensem. No więc kazał udostępniać, więc udostępniam, rozgłaśniam. Posłuchajmy przez chwilę.
Niedługo minie rok od głośnej kolizji drogowej w Zamościu. Kierowca samochodu ciężarowego marki Scania jechał ulicą Legionów prosto z pasa do skrętu w prawo w ulicę Starowiejską. Przejechał przez dwie powierzchnie wyłączone z ruchu i zderzył się z kierującą Citroenem, która wjeżdżała na pas włączania. I wiecie, jaki jest wyrok Sądu Rejonowego w Zamościu? Sąd uznaje kierującą Citroenem za winną tego, że na drodze publicznej, nie zachowując należytej i szczególnej ostrożności, spowodowała zagrożenie bezpieczeństwa w ruchu drogowym.
No, także <clears throat> tak jak słyszeliśmy. Znaczy tak, no być może ta kobieta faktycznie nie, zach- nie zachowała należytej ostrożności. My tu po fakcie jesteśmy mądrzy, mając tutaj nagranie tam z przodu kamery, z tyłu kamery, no to jesteśmy mądrzy. Już jak już po tym, jak już wszystko wiemy na temat, mniej więcej co, jak tu się, co tu się wydarzyło, zadziało, jak to mówią owieczki, no to jesteśmy mądrzy. No ale dobra, no nawet jeżeli przyjąć, że ona nie zachowała należytej ostrożności, no to, no to co zrobił ten kierowca ciężarówki? No tu w ogóle żadnej ostrożności nie miał, tylko on po prostu z, zlekceważył wszelkie zasady bezpieczeństwa, złamał różne przepisy ruchu drogowego. No i to on, on jest <laughs> głównym winowajcą tego wypadku. No dlaczego mówię, że to jest wina owczarstwa, takie wyroki sądowe? No bo owczarstwo tam naoglądało się w telewizji, no ja to powtarzam, no owczarstwo oczywiście się tam denerwuje, jak ja mówię prawdę, no ale no to owczarstwo daje się programować przez telewizję. No mamy w telewizji te programy tam, uwaga, pirat, tam stop drogówka czy coś takiego. No i tam są pokazywane scenki tego typu, że no właśnie jadący drogą główną tam łamie tam różne tam przepisy, doprowadza do stłuczki, no ale winny jest ten, kto tam z drogi podporządkowanej wjechał, no i tylko dlatego, że on tam rzekomo jakiejś ostrożności nie zachował. No ale generalnie żadnego przepisu nie złamał. Bardzo często jest tak, że no nie ustąpił ten, no nie ustąpił. Ja tu nie uznaję czegoś takiego jak ustępowanie pierwszeństwa komuś, kto łamie przepisy i znajduje się w miejscu, gdzie go nie powinno być. No, no nie wiem, dlaczego cały czas zapominamy o tym przepisie. No już nie mówię o logice, no ale jest przepis taki konkretny, który mówi, że my mamy prawo spodziewać się, od, że inni użytkownicy ruchu drogowego będą przestrzegać przepisów. I w związku z, i na tej podstawie podejmujemy decyzję. No i jak ktoś nam na przykład wyprzedza, wyskakuje za, za innych pojazdów, gdzie wcześniej go nie widać, i nagle wyskakuje za, za pojazdów, yy, przekraczając linię ciągłą, wyprzedzając na skrzyżowaniu na przykład, no, no to jaka, jaka jest nasza wina? No po czym my mieliśmy rozpoznać, że on nagle wyskoczy za, yy, za jakiegoś tam sznura pojazdów i będzie łamał przepisy drogowe? Po czym mam to poznawać? W jaki sposób mam to przewidzieć?
No, paranoja, no. <clears throat> No ale no przede wszystkim no on, on łamie szereg przepisów. No tu o, o tym konkretnym przypadku mówiąc, no to on łamie szereg przepisów, ma gdzieś bezpieczeństwo, ruch i tak dalej, bo on jest wielki pan, bo się też tam pewnie telewizji nie oglądał. On jedzie drogą z pierwszeństwem i, i nic go nie obchodzi. No i owieczki tą, te kretyńskie tłumaczenie przyjmują jako, jako, jako prawidłowe. No bo tam pan w telewizji, tam narrator tam ze, ze wspaniałą dykcją im tak powiedział, no to owieczka musi to przyjąć, no nie ma innego wyjścia, no przecież nie będzie samodzielnie myśleć, tylko no jak jej w telewizji powiedziano, to tak, to tak, to tak jest, no przecież telewizja nie kłamie, to jest wszystko wiadome i to, co w telewizji mówią, to tak trzeba robić. No to widzimy po głosowaniu, no też idą i głosują tylko i wyłącznie na te, na te partie, czy tam na tych kandydatów, którzy są promowani w telewizji. Na żadnych innych nie taka owieczka nie zagłosuje. To jest oczywiste, oczywiste. To wymaga wysiłku, to trzeba by było pomyśleć, tam trochę, trochę pracy włożyć, tam zapoznać się z kto kandydatuje, co ten, coś tam się dowiedzieć o danym kandydacie. To, to, jest, to, to przerasta możliwości owieczki. Owieczka tylko to, co w telewizji usłyszy, to, co tam gdzieś na płocie, na plakacie zobaczy, jakąś tam gębę, no to już mu się tam, już, już gębę zobaczy na płocie, już ma wprogramowane, że na tą gębę musi, <clears throat> musi głosować. Tak działają owieczki. No i tak samo słuchają tych różnych marketingowców. No, wiadomo, są jakieś tam opłacane badania. <laughs> I ta owieczka wierzy, że to są podstawy naukowe te, tego, tych bajek opowiadanych przez marketingowców i tam tak zwanych ekspertów. <laughs> Nawet jeżeli wiadomo, że oni chcą na nich zarobić, to jest oczywista oczywistość, no ale to do owieczki nie dociera. No i efekt jest taki, bo normalnie gdyby ludzie, zamiast owieczek byli ludzie, no to by wyśmiewali te, te, te programy, te brednie tych policjantów, którzy tam tłumaczą, że to nieważne, że tamten połamał przepisy, winny jesteś ty, bo byłeś na drodze podporządkowanej. No mimo, że żaden przepis nie mówi, że winny jest zawsze ten, kto wjeżdża z drogi podporządkowanej. No winny jest ten, kto w największym stopniu przyczynił się do powstania kolizji. No ewentualnie można być współwinnym, że tam jest dwóch winnych. No nie jest nigdzie w przepisach napisane, że ten, kto jedzie, kto ma pierwszeństwo, to on nigdy nie jest winny, a ten, kto nie ma pierwszeństwa, to on zawsze jest winny. No nie ma takiego czegoś w przepisach. No to trzeba użyć mózgu i po prostu rozumować logicznie. A nie tylko na łatwiznę iść. Ktoś tam sobie gdzieś tam wymyślił, gdzieś tam coś powiedział.
Jakąś, jakiś tam swój wymysł i już wszyscy się do tego, wszystkie owieczki się do tego stosują. No z logiką to nie ma nic wspólnego, z, z jakąś tam elementarną sprawiedliwością nie ma nic wspólnego. No mówię, gdyby byli ludzie, by protestowali, no są owieczki i oni zamiast protestować, to tam jeszcze powtarzają te brednie tam w różnych komentarzach, tam pod różnymi filmami i tak dalej, i tak dalej. Że tu no to samo, że to nieważne, że, że tamten złamał przepisy, ważne, że był na drodze z pierwszeństwem. Reszta nic innego się nie liczy. I powtarzają to, no i tak powtarzają i potem mamy takie wyroki sądowe. Gdyby była presja społeczna, żeby takich kretyńskich teorii nie, nie stosować, no to być może taki sędzia czy taka sędzia by się tam dwa razy zastanowiła, zanim kretyński wy, wyrok wyda. No także to, <laughs> no niby tam, niby owieczki tam se tam gadają, nic to nie szkodzi. No szkodzi, szkodzi. No <laughs> jeszcze tym bardziej, że te owieczki mają potem prawo też głosu. I wybierają, a no to, to, to wszystko jest konsekwencją wyborów również. No bo to ci sędziowie są potem obsadzani przez te, przez tych polityków, którzy, których wybierają te owieczki, to też ma znaczenie. No i te same owieczki, które tak się plują, znaczy tam głoszą tą teorię, że tam nieważne, że, że ty łamiesz przepisy, winny jest ktoś inny, no jednocześnie się plują, jak ktoś łamie przepisy. No to taka schizofrenia, jak zwykle. No jeżeli to wszystko jest nieważne, że, że, że ktoś łamie przepisy, no to po co, po co, po co malujemy te linie ciągłe, te pola wyłączone w ruchu, te strzałki tam maźgamy na tych jezdniach? No po co to jest, skoro to nie trzeba tego przeszkadzać, a w razie przestrzegać, a w razie kolizji tam będzie winny kto inny. No to po jaką cholerę to wszystko jest, się pytam. Po co jest zakaz wyprzedzania na, na skrzyżowaniu? Po co są linie ciągłe na skrzyżowaniu, czy tam w innych miejscach? No w niektórych miejscach to, to, to faktycznie nie, nie, nie wiadomo po co są, no ale no na przykład na skrzyżowaniu po co jest linia ciągła? Po co jest zakaz wyprzedzania na skrzyżowaniu? No po co to wszystko jest? Po co jest nakaz używania migaczy, skoro też owczarska teoria mówi, że to nieważne, że tam ktoś mruga, a potem jedzie inaczej i dojdzie do kolizji. On tam był na drodze z pierwszeństwem i nie, nie ma znaczenia, jak mrugał. No to po jaką cholerę jest obowiązek tego mrugania, skoro to nie ma żadnego znaczenia? Jeszcze w dodatku mandatu za to nie ma. Nie słyszałem, żeby ktoś dostał mandat za to, że e, nieprawidłowo używa migaczy. No po co to wszystko jest? Powiedzcie mi, owieczki, wytłumaczcie mi to. No i tu pan tutaj opowiada tam o tej sprawie sądowej, no między innymi, że sąd mm, powołał biegłego z zakresu techniki samochodowej i ruchu drogowego.
No nie wiem, po co tutaj biegły z zakresu techniki samochodowej. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, nie wiem, co to znaczy biegły w zakresie ruchu drogowego. Jakie, jakie musi mieć, nie wiem, kompetencje? Co świadczy o tym, że ktoś jest biegły z zakresu ruchu drogowego? No bo nie słyszałem o jakiejś tam uczelni, która uczy jakichś tam zasad ruchu drogowego, jakieś tam doktoraty przyznaje, magistra, licencjaty chociażby z zakresu, z zakresu ruchu drogowego. Jest coś takiego? No nie słyszałem o czymś takim, więc jakie musi mieć kwalifikacje taki biegły, biegły żeby musiał być uznany za biegłego od ruchu drogowego? No bo mamy tam tych inżynierów drogowych, no to oni sobie robią tam na tych drogach różne szopki, <laughs> kompletnie niezgodne z przepisami, no ale i, te, i, to, i, on, i oni są inżynierami ruchu drogowego. I sąd, jak, jak się do, do sądu poda, że to tu jest nielegalne, tam takie oznakowanie nielegalne, takie oznakowanie, to sądy tam nic się nie stało, wszystko jest w porządku, jest zatwierdzone, jest pieczątka, nie ma problemu, nie ma tam, nie ma w ogóle żadnego problemu, nie mówiąc o jakimś tam przestępstwie, niekompetencji, zaniechania czy czegoś tak, czy, czy nadużycia uprawnień, nie ma mowy. No, nieważne, że są, <laughs> że jest totalnie odklejona organizacja ruchu, niezgodna z przepisami, że powoduje tam stłuczki, wypadki, nieważne, wszystko jest nieważne. No i przypuszczam, na tej, na tej samej zasadzie się tam bieg, są, są biegli, no bo nie wiem, no niech mi ktoś wytłumaczy, jakie kwalifikacje powinna mieć dana osoba, żeby można, mogła być biegłym sądowym z zakresu ruchu drogowego. No i no po co w ogóle tu jest biegły powoływany? No to jest, to jest też taka, taka rzecz, którą ja cały czas krytykuję, no ale tam owieczki siedzą cicho, uważają, no sąd tak postanowił, to musi być to mądre. No ja nie wiem, po co jest tu, do czego jest tu biegły z zakresu jakiegokolwiek. No jest nagranie z przedniej kamery, z tylnej kamery, no widać, jak wyglądało zdarzenie, na co mi tu jeszcze jest jakiś biegły? No to sądy w ten sposób potwierdzają swoją kompletną niekompetencję, nie powinni, taka sędzia, który powołuje w takiej sytuacji biegłego, no to ona stwierdza, że ona się na niczym nie zna, nie potrafi najprostszej sytuacji ocenić, nie zna przepisów ruchu drogowego, no czyli no nie powinna być sędzią. I tak ja to widzę. Nie wiem, po jaką cholerę tutaj są jakieś biegli, biegli potrzebni. Jak jest wszystko nagrane, widać, jakie jest oznakowanie, wiadomo, gdzie to jest i tak dalej, i tak dalej. No prawie wszystko jest wiadome. Nie wiem, co, w czym tutaj biegły ma pomóc sędzi. No sędzia jest ekspertem od prawa. No to również od prawa drogowego, no tym bardziej, jeżeli orzeka w, no, w sytuacji, kto jest winny w ruchu drogowym. No to, no to sędzia powinien być najlepszym ekspertem. A on bierze i biegłego powołuje.
<laughs> Paranoja totalna, no ale owieczki uważają, że to wszystko jest w porządku, że to nie ma w tym nic dziwnego. No to nic dziwnego nie ma, no to tak jest i, i, i forsa leci nasza, bo tam część, część, wiele z tych opinii biegłego jest pokrywana, opłacana z naszych podatków. No ale tu akurat ten, ten biegły no wykazał się rozsądkiem i prawidłowo zdiagnozował, że tu głównym winowajcą jest ten kierowca ciężarówki. No i znowu, znowu kolejny raz pytam, po co jest ten biegły, skoro sędzia tą opinię olał. Czyli powołuje sędzia, czy tam sędzia, no sędzia, sędzia, powołuje biegłego i po czym, po czym olewa tą, tą opinię przez niego wydaną. No ale rozumiem, że dla owieczek nie jest w tym nic dziwnego, jest w porządku. No powołujemy biegłego, a potem i tak robimy po swojemu, nie, niezależnie co ten biegły tam orzeknie. I teraz mamy pierwsz, pierwszą rzecz, znaczy pierwszą, no pierwszą, na którą zwracam uwagę, z którą się nie zgadzam tutaj z tym panem doktorem. On tutaj powołuje tam się, się tam na, na wypowiedź pani mecenas, tej, tej kobiety, która została uznana winną. No, że ona tu dobrze, prawidłowo zwróciła uwagę, że no to, o czym ja mówiłem, generalnie, w skrócie mówiąc, że no ta zasada ograniczonego zaufania, no ona obowiązuje, no ale jeżeli my mamy jakieś przesłanki, na przykład, że ktoś, ktoś inny mógłby pojechać niezgodnie z przepisami, no oni tutaj uważają, że takich przesłanek nie było. No ja bym się tutaj nie do końca z tym zgodził, no bo jak tutaj patrzymy na ten film, no to jak ona ledwo tu do, dojechała do tej linii, czyli tam do granicy skrzyżowania, no to od razu doszło do stłuczki, to praktycznie no przodem w zasadzie ona, można też powiedzieć, że ona wjechała w tą ciężarówkę. Także to, to, to nie jest tak, że ta ciężarówka się znikąd nagle pojawiła, no ona, no ona już praktycznie była na środku, musiała być na środku skrzyżowania, gdy ta pani wjeżdżała na to skrzyżowanie, więc tak, no tak, <laughs> no, <laughs> zaryzykowałbym stwierdzenie, że trudno było tej ciężarówki nie zauważyć, więc tam pewnie się patrzyła tylko w prawo. To też jest trochę dziwne, bo zazwyczaj jak skręcamy w prawo, to patrzymy się bardziej w lewo. No to pani tutaj zrobiła odwrotnie, no więc tutaj, no można tutaj tej pani pewne rzeczy zarzucić. Natomiast no, ona jechała po prostu na zasadzie, że no jest zorganizowany ruch, jest bezkolizyjnie i ona po prostu uznała, że tu No nie ma potrzeby jakiejś tam zachowywania szczególnej ostrożności, skoro tu no, praktycznie nie może dojść, jeżeli jedziemy zgodnie z prawem, to nie ma prawa dojść do kolizji. Ona na tej zasadzie, przypuszczam, pojechała, no nie wiem, nie siedzę w jej głowie, także sobie tam gdybam. Więc to nie jest tak, że nie było żadnych przesłanek, że ten kierowca ciężarówki może nie pojechać zgodnie z przepisami. No to już moim zdaniem wcześniej było widać, że on rypie prosto i można było odpowiednio wcześniej zareagować i tam się wstrzymać z tym wjazdem na skrzyżowanie. Więc tu się nie zgadzam tam z panem doktorem i z panią mecenas, że przesłanek nie było. Także no bądźmy obiektywni, a nie tylko, że jedno, jedno, za jedną stroną się o... E, to jest też takie właśnie owczarskie, nie? Mam taki... O, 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 moje zdanie jest takie i tutaj wszystkie argumenty tylko i wyłącznie świadczą za tą stroną. No tak samo ci sędziowie się za, z, z, zachowują. Też sobie tam, no bo ja nie wierzę w ich bezstronniczość, no to <laughs> też sobie tam już mają z góry wyrok tam u, ukierunkowany i tam wszelkie tam argumenty to wszystko przekształcają, przekręcają na jedną stronę. Wszystko im według nich świadczy za, za, tam za winą tego albo za winą tamtego, co tam sobie wcześniej wymyślał. No to, to no, sędziowie są takimi samymi owieczkami jak, jak reszta owieczek. I, to, i tak samo, no tak, i tak samo tutaj jest obiektywny pan doktor, który też tam, on jest za tym, że winny jest kierowca ciężarówki i wszystko będzie tylko na jego winę, a, a tą panią s, będzie u, usprawiedliwiał. No, trzeba być, no normalny człowiek jest obiektywny i, i widzi w różne strony medalu. No i tu dalej gada, że gdyby ta pani w kilka sekund wcześniej wjechała na to skrzyżowanie, to już by nie żyła. No nie wiem skąd to, skąd on to wie. Tak samo nie wiem skąd on to wie, co ona widziała, bo mówi, że tylko kątem oka widziała. No jak nie patrzyła w tamtą stronę, no to nie widziała. No jakby patrzyła, to by widziała nie tylko kątem oka, ale całym okiem. No także no bądźmy obiektywni. No ja, ja tutaj no nie zgadzam się z tym, że ona nic nie mogła zrobić i że zachowała się sto procent prawidłowo. No pojechała. No tak jak powiedziałem. No ale no można jej zarzucić brak tej ostrożności. No tylko, że no jej brak ostrożności, jej jazda, nawet jeśli była nieostrożna, no to ona nie spowodowała tego wypadku. No ten wypadek został spowodowany złamaniem konkretnych przepisów przez tą ciężarówkę. I to on nie tylko, że jechał nieostrożnie, nawet nie, no to nawet nie można mówić nieostrożnością, no jechał po prostu no kompletnie bezmyślnie, no nie wiem, co on tam miał w głowie w tym momencie, jak to nazwać.
Z, komple- z kompletnym le- lekceważeniem przepisów i lekceważeniem jakichkolwiek zasad bezpieczeństwa, więc tutaj nawet nie ma co mówić o ostrożności. Tu nie było za, nawet zalążku ostrożności w tej, w tej jeździe tej ciężarówki. Więc tu <laughs> nie wiem, no w ogóle nie ma o czym mówić, także nawet jeżeli, no mówię, nawet jeżeli uznać, że pani jechała nieostrożnie, no to ewidentnie winny jest ten ciężar w ciężarówce. No ale no, gadanie, że ona jechała ostrożnie i nic nie mogła zrobić, no to też jest takie pierdzielenie. No i to też taka celna uwaga, że no jakby na przykład ta pani chciała jechać pro, znaczy gdzieś na przykład w lewo chciała skręcić, no to no jakbyś, jakbyśmy pojechali chcąc skręcić w lewo, no to no też byśmy wjechali na skrzyżowanie tutaj do tego, do tej granicy tutaj, do połowy tego pasa ruchu, no bo tu mamy pas wyłączony z ruchu, tam obszar wyłączony z ruchu, no wiemy, że ci musz, jeżeli ci, którzy jadą prawym pasem, no to mogą tylko skręcać, no to wyjeżdżamy na środek i ustępujemy, interesuje nas tylko ci, którzy no jadą z pasa do jazdy prosto. Czyli przed tym, przed tym pasem do jazdy prosto się ustawiamy, czyli de facto no już na skrzyżowaniu i na tym, na przedłużeniu tego pasa do jazdy w prawo. No jest to normalne, nie? No jeżeli tak się ustawimy, no to ten z pasa do jazdy w prawo stwierdzi, nie, że ja sobie pojadę prosto i walnie w taki stojący samochód, który stoi i czeka, żeby ustąpić pierwszeństwa. No to, no to i też co? I też jego wina będzie. No także no fajnie, no, no według sądu i policji. No i owieczek oczywiście, którzy to łykają tą, tą papkę. Dobra, słuchamy dalej.
W uzasadnieniu wyroku sąd wskazał, że nie obdarzył wiarą zeznań pani Beaty kierującej Citroenem, za to obdarzył wiarą zeznania świadków.
No, no i to jest też takie typowe, typowe owczarstwo sądowe, na które wielokrotnie zwracam uwagę. No sądy tam sobie stwierdzają, że tam nie, nie dajemy wiarę tym zeznaniom tego, albo dajemy tylko po części wiarę, w części zeznaniom, a części nie. A dajemy wiarę tam zeznaniom tego, ale na jakiej podstawie? Po co się tłumaczyć? Nie ma żadnych podstaw, ale sąd, sąd tak sobie stwierdza, że tam da, wierzy temu, albo tamtemu nie wierzy. Nie, nie mając żadnych do tego podstaw. Jak ja to mówię, to moje filmy są minusowane. No ale jak rozumiem, że jak pan doktor to mówi, no to już to są plusowane będą. Jego, jego filmy są plusowane, mimo że mówi to samo. Dobra, no powoli będziemy kończyć. Nie chce mi się tam wszystkiego dokładnie komentować, co tam pan doktor mówi. No jeszcze mi się nie podoba gadanie pana doktora o tym, że no nie ma takiego przepisu, który by mówił, że znaki pionowe są ważniejsze od znaków poziomych. No nie wiem, do czego by tutaj ten przepis miał mieć zastosowanie. No bo tutaj w tej, w tej sytuacji znaki pionowe nie wchodzą w konflikt ze znakami poziomymi. No to tłumaczę jak krowie na rowie. No i widzę, że no nie tylko owieczki, ale doktory też tego nie rozumieją.
No, że, no co, co, o czym innym mówią znaki pierwszeństwa, o czym innym mówi na przykład sygnalizacja i o czym innym mówi, e, mówią tutaj te, te znaki poziome w tej sytuacji. No więc nie można mówić tutaj o pierwszeństwie tam, że, że znaki pionowe są ważniejsze od poziomych, skoro one mówią o czymś zupełnie innym. No to tak samo nie można mówić, że sygnalizacja ma pierwszeństwo przed znakami pionowymi ustalającymi pierwszeństwo, no bo one też mówią o czymś zupełnie innym. No to jest absurd takie gadanie. No co ma związek znak, który mówi, że, że ten jedzie z pierwszeństwem? No te, te znaki poziome nie mówią, kto ma pierwszeństwo, a kto nie ma pierwszeństwa. Nic do tego znaki nie mają poziome do pierwszeństwa. No więc nie wiem, co, co by ten przepis miał dawać, że, że znaki pionowe są ważniejsze od poziomych. No tu nie ma sprzeczności, więc to ten przepis nie ma, nawet gdyby był, to nie miałby tu żadnego zastosowania. No więc no, panie doktorze, no trochę logiki. No bo od owcza, owieczek nie, nie oczekuję logiki, no ale od, od pana doktora to bym oczekiwał. Dobra, no mówię, no pewne tutaj rzeczy są, do których można się przyczepić, ale ogólnie argumentacja jest, jest ok. Pomijając te niektóre rzeczy, które wskazałem, no być może jeszcze tam do czegoś można się było przyczepić, już nie chcę wszystkiego analizować. No ale pokazuję to jako przykład owczarstwa i skutków działań owieczek. No to wynika z wyborów owieczek. To, to tego typu rzeczy i inne rzeczy, które są szkodliwe dla wszystkich. I o to mi chodzi. Gdyby owieczki tam szkodziły tylko samymi sobie, to może nawet bym się, się ucieszył. <laughs> Ale oni szkodzą wszystkim. No nawet tym, że kupują głupkowate rowery, czy głupkowate samochody. No to już to tłumaczyłem, nie wiem. No nie będę owieczkom tłumaczył, bo one i tak nie zrozumieją. <clears throat> Kto, kto zrozumiał, kto ma rozumieć, to rozumie.